Już większość z Was na pewno widziała diabelski czerwony młyn z wielkim logiem Coca-Coli. Prócz tego, że wybrałam się na młyn z moją córką, to jest tutaj jedno stoisko, które musicie odwiedzić, jak będziecie na jarmarku pod Pałacem Kultury. Jest to stoisko Jaka Alpaka. Na tym stoisku znajdziecie Kasię, która na co dzień zajmuje się hodowlą alpak, a z tychże alpak możemy kupić luksusowe czapki, swetry, szaliki. No i zobaczymy właśnie, co jeszcze.
Idealne na prezent wełniane maskotki, oczywiście wykonane z wełny z alpaki. Cudowne handmade'owe czapki, które są w różnych kolorach, klasycznych, ale też nieklasycznych. Możecie kupić z pomponem lub bez. Jakieś ubrania jeszcze zostały. O, to są super w ogóle czapki z wełny z alpaki Suri. Mogą być dla panów, mogą być dla pań. Kolor roku, przypominam. Skarpetki, rękawiczki. Są jeszcze koce, nie wiem, czy tutaj akurat je widać. Jest mnóstwo asortymentu, a dla tych, co nie są z Warszawy, polecam zajrzeć do sklepu i proszę tutaj nie oceniać interfejsu. Znajdziecie tam mnóstwo produktów jakościowych. Kołdry, poduszki, koce, czapki, skarpety, czego dusza zapragnie. A to wszystko z luksusowej wełny z alpaki, która jest 6 razy cieplejsza od klasycznej wełny owczej. Nie uczula i jest idealna dla alergików i astmatyków. Jeśli macie ochotę przekonać się w dotyku, że wełna z alpaki jest najlepsza na świecie, to zapraszam Was na jarmark do domku numer 150.